Kurde, jakieś zwykła broń.
Czekaj, ja, ja ich tu w ogóle nie widzę.
On jest na
Bo ich tu nie
O
górze.
widać, oni są daleko.
kurwa, uciekaj stąd.
O, uważaj. Jezu, co wy żeście zrobili tam? Kto to biegnie?
Ej, obok kto tutaj biegnie z tym, tym kapeluszem?
Skąd oni strzelają?
Ja już padłem.
Nie w ciebie.
Oni są na górze, mówię wam.
Dobra, uciekamy
Wytyfy, a ja tutaj stoję jak
Jest ich
stąd
debil.
trzech.
jakoś. Znaczy nie uciekamy, musimy się zebrać gdzieś, bo kurde, żeśmy się porozchodzili.
Jest ich łącznie trzech.
Ja jestem w środku tutaj, przy tym hangarze.
No, cwaniaki u góry
O.
Gdzie wy ich widzicie na górze?
są.
Jestem obok Wulfgara.
Oni teraz mają pewnie na, na dwa wloty te.
Oni są na środku, my żeśmy pouciekali kurde na rogi, więc ich nie zobaczymy teraz na ludzie.
Ale skąd wiesz, może ktoś przeszedł bardziej na bok.
Właśnie, oni fokusa na mnie mieli, wy zam- ja wam
Oni nie
A wy...
dałem...
stoją tam, gdzie byli, bo ja widziałem, jak oni stamtąd spierdalali. Tam gdzie...
Ja, ja wam dałem broń, a wyście uciekacie zamiast
Wy, wy mnie w ogóle słyszycie?
Tak.
strzelać.
Słyszymy, no co?
No więc ja wam mówię tak. Jeden jest cały czas na górze, a dwóch jest za nim w lesie. Oni nigdzie do was nie wchodzą jeszcze.
To uciekamy stąd. Uważaj ten szlagier.
O fuck, ale tam jest zombiaków.
Uważaj zombie za tobą, szwagier.
Możemy się szybko lutnąć.
Ej, Wulfgar, gdzie ja padłem, moje itemki są na środku obozu.
Mhm.
Nie będę po nie leciał, jak oni tam są.
Ej, czekajcie, ja im pójdę zrobić takie mocne plecy. I ja spróbuję ich zarypać.
Yy, ca...
Ale oni tyle czasu czekali, to oni nas musieli dłużej
Wiecie co?
O fuck, to pod tą górą, ale tam jest zombiaków.
widzieć.
Yy, cała, cała trójka.
A wszyscy oni wiedzieli, że tutaj sobie bił z latarki.
Ciekawe, kto później włącza
Ej, kogo gonią te zombie? Szwagier ciebie?
Tak, ale ich tam jest mnóstwo. Uwaga, uwaga.
Panciak, na jaką postać wchodzisz?
To oni te zombie musieli tak frizować co chwilę.
Wyszedłem całkiem.
Co?
Wyszedłem całkiem, bo już mam wszystkie dednięte.
Kurwa, one biegną za mną.
Aha.
No to usuń i stwórz na
To usuń.
To usuń sobie jakąś postać.
nowo.
A będę usuwał dziesięć godzin grania.
No?
No, co to z tego, kurde.
No to jakąś mniejszą.
A on jak założy, to i tak jedną osobę.
Wszystkie mam na dziesięć.
Ja tam idę na hardcora, na najwyżej padnę.
Gdzie wy jesteście w końcu, żeście się porozchodzili?
Ej, trzydzieści osiem to było, czy trzydzieści sześć?
Przydałby się, aby ktoś pilnował ten. Przydałby się, aby ktoś pilnował jakiegoś jednej, jednego wejścia chociaż. O, widzę gościa.
Ej, trzydzieści osiem, dwieście sześć.
Ej, szwagier, szwagier, czekaj, jestem za tobą.
Widzę gość...
trzydzieści osiem.
On tam scho- oni chyba wejdą tym drugim wejściem. Tym nie tym, co my teraz weszliśmy, tylko tym drugim, z drugiej strony.
Uciekaj, na switcher do ciebie zombie.
Teraz ja bym ich tu... Ale w sumie oni, oni tu mogą, jeden poszedł, pewnie zeszedł, a dwóch tu kampi czy coś.
Gdzie ty ich widzisz?
Jest dużo zombie w tym lesie jebanym.
No. Oni tu musi też być.
Ja widziałem, jak on tam łaził, ale tak dość daleko.
Kurwa, kolejny, ja pierdolę.
Może nas nie wiedzieli, że nas tylu jest.
No i nas pozabijali, kurde.
Ogarniaj dobrze, patrzcie z pierwszej osoby, macie większe zbliżenie. Ja mówię, że tu dwóch będzie pilnować, a jeden tam zszedł po te rzeczy.
No, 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 no.
I mam kurczę ino połowę życia.
To co my chcemy ich zrobić? Oni mieli M cztery i tak dalej, bo oni walili seriami.
Ta, oni tam walili ładnie.
Uff, ale śmieszne.
Pilnujcie się.
Jeden ma na pewno y, M szesnaście albo M cztery, a drugi na sto procent Mossberga. Co ma trzeci nie wiem.
Idę tam, idę.
Szwagier, szwagier, ja tu idę za tobą.
Kurde, nie zgadniecie, mnie zrespiło.
Tylko nie, nie trzymajcie się blisko, nie trzymajcie się blisko mnie. Jak padnę, no to trudno.
Gdzie cię zrespiło?
Na lotnisku.
Jesteście na lotnisku, to ja się loguję na postać na lotnisku.
Szwagier, ja idę za tobą. Czekaj na
Ale
No ja też.
mnie.
nie, nie, nie blisko, nie blisko.
No nie, no ja jestem daleko od ciebie, ale chcę tam w którą stronę iść w razie jakby co.
Bo ja mówię, że oni tu będą gdzieś w tym, tym.
Oni są na tej górce takiej jakby, tej wystającej.
Nie wiem, narzekać się, że nic się nie dzieje, jak jesteśmy na serwerze sami.
Ale no to teraz się
Ale to jest ten nuda już.
Narzekać, jak
dzieje, no to właśnie fajnie, no.
Ale co my narzekamy? My właśnie fajnie tak, kurde.
Jest adrenalina.
Przeczekali, oni właśnie potrafią grać w tę grę, bo przeczekali do momentu, aż podejdziemy do nich. Nie zaczęli strzelać
Ja
Taka
wcześniej.
mówiłem, ja mówiłem, idźcie na to.
dupa, nie, że przeczekali, tylko że myśmy tam poszli, a oni też se tam przyszli.
Ale oni nas widzieli, wiesz, taką latarkę to widać z każdej górki dookoła.
A Panciak jeszcze świecił na lewo, prawo.
No ja, ja też nie wiem, po co wy się tymi <laughs> latarkami kurwa świecili.
No ja nie wiem, ja latarki nie mam.
Jak jest tyle osób, to od razu wszyscy razem działamy.
Szwagier, widzisz kogoś?
Kurde, akurat w Norad sobie robią.
Ja idę cały czas do przodu, ale nie widzę. A może myśleli, że wszystkich wybili albo coś.
Albo się wylogował ten, wylogowali.
No.
Nie, oni po rzeczy musieli pójść na pewno, bo oni...
Tak, wylogowali się, wiesz, jakieś tam było trzech i nas ostrzeliwywali z górki, coś ty.
Nie. Uwaga, pilnujcie. Jest gościu, jest gościu, cicho, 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 cicho,
No w sumie rację, ja bym się nie wylogował.
W końcu tu już
cicho, cicho.
To szwagier czysto?
trzydzieści jeden osób jest, nie?
Cicho, jest gościu, jest gościu. Obserwuję przez lornetkę, zaraz go ubiję. Uwaga. Uwaga.
Nie nagrałeś tam.
Trzy, cztery.
Zaciukaj go w broń.
Dostał.
Ale tu uważaj, bo teraz teraz z dołu ci będą kurde patrzeć.
Czyli tamci są na dole.
Bierz kałacha, bierz kałacha.
Ktoś strzela z dołu.
Ja nie mam nic.
A K, A K wziąłem od gościa.
Tylko...
Ktoś strzela z dołu.
Ej, ma...
Wiem, wiem, spoko, spoko. Wziąłem A K od gościa. On tu we mnie celował.
Ale ja jakąś maczetę czy coś w tym stylu?
We, weźcie te rzeczy jakieś. Czekaj, wezmę painkillersy.
Czekaj, czekaj, bo tu kurde po lewej stronie też koleś jest. On strzela z dołu.
Wiecie, że...
Ej, daj tego haczeta mi, jeśli, jeśli mógłbyś.
Na...
Lornetka.
Bo ja tu nic nie mam do bicia. Chociaż haczet wziąć.
Ale mi serce bije. I trzeba spadać stąd, jak najszybciej.
Cicho, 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 cicho.
Kto, kto się mówi, że respi się na lotnisku? Panciak i kto jeszcze?
Debilry.
Tylko że ja wbiłem na inny serwer.
Dobra, to ja też się respię.
Mówiłem, że gościu jeden będzie obserwował. Ja idę tam bardziej w las.
Tak nie stój przy tej skarpie, bo kurde będzie dupa jak się zatrzyma.
Ej, tu jeszcze paczka od kogoś, oni tu zostawili ją. Ja znowu takim łukiem przejdę.
Ej, Panciak, czemu wbiłeś na inny serwer? <clears throat>
Bo tak.
Ja pierdolę,
Okej, cofamy się.
Mam od gościa A K siedemdziesiąt cztery.
normalnie.
Uwaga!
Uważaj, strzela do siebie.
Uważaj, strzela!
Skąd, skąd on nawala?
Z dołu, z dołu.
Jest z tego domku.
Z dołu, okej.
Z tego domku jak jest na rogu taki.
Bo jeszcze jest tu jeden, jeszcze jeden gościu tu był, nie?
Na przodzie. Widzisz tą antenę taką? Z przodu?
Kur...
O, uwaga, skąd?
Z prawej strony, z prawej strony, pomiędzy tymi hangarami teraz. To była jakaś snajpa. To chyba ten snajper, co kurde walił już z początku.
Ta?
Dobra, zawiję się.
Jeden wali z M cztery, drugi ze snajpki jakiejś małej. Nie wiem co to jest.
A wy wzię, wzięliście od tego gościa rzeczy?
Ej, tu jeszcze ktoś zginął.
Wzięliście, nie?
Ej.
Ta, ja wziąłem.
Dobra, spoko.
A moje żeście wzięli?
Nie wzięliśmy.
Nie, bo twoje są na dole. A oni
No oni po nie
To jest
są na dole.
poszli.
nie fair, to jest nie fair. Czemu ja zawsze muszę pierwszy paść? Od kogoś.
Nieprawda, nie zawsze też pierwszy.
Ja zawsze pierwszy padałem od
Dobra, ej, ale
Ostatnioś przeżył.
was.
ogarniajcie, gdzie oni tam są.
Oni już zostali na dole, więc teraz oni wejdą na tą górę do nas z powrotem, to minie
Ma ktoś
No fuck, nie trzymaj
sporo czasu.
lornetkę?
się tak blisko mnie, Witcher.
Sorry, sorry.
No już możemy uciekać normalnie, nie nas nie widzą.
Nie uciekać, idziemy do nich, no. Ubijemy ich.
Do nich idziemy? No to dobra. No.
Ej, ej ma, ma ktoś z was jakąś maczetę albo coś?
Dlatego jeden powinien gdzieś tam kampić i, i ten, i obserwować, gdzie kto jest, bo oni nas też mogą gdzieś obejść.
Tylko że nie widać nic, kurde, mgła jest jakaś gówniana.
Ej, macie maczetę, pistolet mały do ręki, czy coś w tym stylu, obojętnie coś?
Ja, ja wszystko na gościa wystrzelałem z Krugera małego. Mam teraz A K od gościa.
E, a ty, Wulgar?
Ja mam jakiś mały, ale to trzymam w razie czego.
Aha. Znaczy no, jak masz dwie bronie, to daj mi jedną.
No jed, dwie, ale w jednej mam kurde cztery naboje, więc to jest nie.
Teraz ogarniajcie, nie, nie trzymajcie się wszyscy koło siebie, bo oni będą widzieć jeden, a obok dwóch jest następnych, a tak trzeba być rozprowadzony.
Ej, wziąłeś kołacha tego? Czy tam był?
Ja zostaję na tej górce tutaj, gdzie to widzieliśmy.
Ja tu zostaję, bo ja broni nie mam.
Ale ty kurde zszedł już z tej górki. Ja już tu siedzę i patrzę.
No to ja i tak tam nie pójdę.
Devilery tam ci zaro wysłałem.
Zaraz, bo mam lornetkę, poobserwuję to.
Masz lornetkę?
A tam gór...
Mam, ale oni nas zaś mogą tam wyjść tym drugim wejściem znowu i znowu stamtąd nas mogą dorwać.
User left your channel.
Wulgar...
Jeden siedział w domku, jeden, jeden siedział tu z prawej strony pomiędzy tymi dwoma hangarami, drugi był w domku po lewej.
Ej, Wulgar, powiedz mi, ile masz amunicji w obydwu broniach?
W jednej mam dużo, w drugiej mam cztery pociski.
O, to daj mi to, gdzie jest cztery.
Ej, my powinniśmy, jeden powinien iść z drugiej strony, z tym drugim wejściem, że, albo pilnować tamtego wyjścia, żeby nas nie obeszli.
Nie, bo to jest karabin. Mogę sobie schować ekwipunek. A tam zombie pełno było. To, to jest...
Żeby nas nie obeszli, no ale no to na górce kampić i patrzeć, czy nie, nie przechodzą przez to wejście.
Teraz jesteśmy odsłonięci strasznie.
Ej, wyście zastawili yy, ten drut kolczasty tam na tą górę, koło Riot Shielda, czy nie?
Yy, to już było długo.
Czy to oni byli?
Ktoś mi mówił, że długo.
Ta, to było długo, długo.
No to ten Riot Shield był długo.
Devilery.
Ten, ten drut też.
Ej, czekaj, tam się coś czołga, tam się coś czołga. Przy wejściu, za, za, za tym...
Gdzie? No mów gdzie.
Z, no za tą, y, tym betonowym tym.
Ja jestem betonowym czym?
Y, tym żółto, żółto-czarny, co ma paski. Ja widziałem, jak tam się coś czołga. Tak mi się wydawało.
O, tutaj stąd?
No bo on tu jeden był pomiędzy tymi dwoma hangarami, on może wychodzi tu.
Kurwa, jak tutaj stałem i patrzę, gdzie, co mówisz, szwagier, gdzie to?
Ja nic nie widzę, kurde, tutaj ciemno jak w dupie i ś-
Ej, ej, chłopaki, macie jakąś wodę?
Y, ja mam, ja mam, ale za chwilkę. Tam mi się wydawało, że kogoś widziałem, jak się czołga.
Szwagier, weź rzuć wodę.
Już, już czekaj. Masz dwie.
Ty pożycz tą lornetkę na chwilę.
Okej.
Obserwujcie to wejście i pilnujcie górkę. O fuck, dostałem. Fuck, uwaga, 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 uwaga.
O, prawie. O, ściągnął nas wszystkich ciekawe jak.
Obszedł nas, od tyłu, od tyłu, od tyłu.
O kurwa, dostałem.
Ale to nawet, jak on mógł nas tak ściągnąć?
Wszystkich.
Ale rzeczy pod bada.
Zresztą jak ten auto jak wyglądało.
Bubas mnie zabił.
No bubas, no.
Seria we mnie, seria w ciebie,
Ej,
Tylko skąd on gdzieś...
seria w
gdzie on był?
On całkowicie obszedł nas gdzieś od tyłu, mi się zdaje, że to z lasu było.
kolejnego, seria w Witcher.
Ej, dziwne, ja sobie tutaj stałem za drzewem.
Kububas jakiś.
Ej, idzie, idzie, tam jest, tam z tyłu.
Idzie tam na dół, na dół schodzi.
Kurwa, co za... Ej.
A kto jeszcze żyje z was?
Witcher.
Idzie tu pod nasze, po nasze rzeczy.
Nie, ja nie żyję.
Idzie, idzie po nasze rzeczy, po nasze rzeczy.
Po nasze rzeczy.
Ale te
Już bierze,
Kurde.
strzały były w ogóle z drugiej strony.
zbiera wszystko. Mówiłem nie stać koło siebie, no.
Ja byłem tutaj przy drzewie, byłem daleko od nich.
Wszystko, wziął, wziął mojego akacza. Nie, został jeszcze.
Ej, to skoro padliście, to gracie jeszcze czy nie?
Tak.
No czekaj, czekaj, bo ja tu ogarniam, co ten gościu robi.
Gramy tylko inną postacią.
Kurde, koleś ma tylko broń i mały plecak.
Co on tam zbiera?
To wbijajcie jak
A to nie jest ten koleś od nich. On przyszedł w ogóle z drugiej strony.
No kurczę, właśnie nie wiem.
Ej, w sumie moż, możliwe.
Ten jed...
Ej, chłopaki, ja miałem siedem, ej, ja miałem siedem bandaży, nie?
jak ktoś mówił, że trzech ich było.
Ze sobą.
On mojego akacza weźmie pewnie.
Jednego żeśmy zasiukali.
Kurwa, ja miałem bandaże czerwone.
Ach.